I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Witam Urbex T V. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, zostaw y, suba. Ten czerwony przycisk jest na moim paluszku, żeby tam na dole zrobił się szary. Tu wam się gdzieś wyświe-, tu, tu wam się gdzieś wyświetla, ile osób nas ogląda y, z subskrypcją, a ile bez. Jeżeli to, to się zmieni, te osoby, które nas oglądają bez subskrypcji, to do końca roku jesteśmy w stanie wybić y, tysiąc subów. To jest drugi film z czterech z urbexów w Czechach. I jeszcze takich będą, no, trzy filmy razem z tym. Jakbyś mógł, zostaw y, komentarz taktyczny, żeby jak najwięcej osób mogło y, dość obejrzeć ten film. Oraz jeżeli możecie, to proszę was, żebyście udostępniali ten materiał. Wtedy algorytm YouTube'a będzie inaczej na to wpływał. I zapraszam do, do urbexu. Witam Urbex T V. Jesteśmy w kolejnym opuszczonym miejscu w Czechach. I pamiętajcie, jeżeli jesteście tu nowi, nowi na tym kanale, yy, zachęcam was do subskrypcji tego kanału. I cóż, goni, gonimy tysiąc i zaczynamy podbój YouTube'a. Dobra, idziemy dalej. Bo tu koledzy, koledzy mnie zabrali. Z tymi, co ostatnio byliśmy, co nam pokazywali miejsca w Czechach. Co mogliście widzieć ten film. To co, zaczynamy od tej piwnicy?
No pójdziemy tam, no.
Gdzie, gdzie kolega poszedł?
Właśnie poszedł stąd.
A.
No.
Dobra. Jak możecie zobaczyć, no jesteśmy w pałacu. Nie znam dokładnej, żeby wam opowiedzieć, bo nawet nie wiedziałem, że tak blisko polskiej granicy.
To tutaj podziemia, co mówił.
No i fajnie wyglądają. Dobra, będzie co, co montować. <laughs> Ej. A, pozdrawiam Michała. Jeżeli będziesz oglądał ten film, to wielkie pozdro. Ale fajnie chłodno.
No. A bagno jest.
Taki, no podmokły teren. W opuszczonym browarze byliście w Sobótce?
Nie.
Kuźwa, czemu mi serią nasuwa?
Nawala mi serimek z kałacha. Też czeka film. Mam już zmonto-, znaczy mam ograny, ale czeka na montaż.
No. Tak.
No, z Michałem. To jakie ko-, Ale błota, drodzy widzowie, możecie uwierzyć, że jest pełno.
No.
Zobaczcie, jak się Urbex T V poświęca dla was. I prosi was tylko o suba. O zostawienie łapki w górę. Komentarza. O kuźwa, nie.
Co to jest? Miska jakaś stara.
Miska, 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 no.
No jakaś stara.
Mam źle aparat ustawiony, więc sorry widzowie. Jak na to trafiliście?
To wziął... No to ten trafił.
A, Adrian?
Tutaj był, no, kiedyś.
Nie wiem, co jest. No, zasuwa mi taką serią, że...
A tam coś dalej jeszcze jest, patrz.
No jest, ale już zasyp jest.
No.
Jest aparat ustawiony.
A gaśnica jakaś tam czy co?
A no, ale stara.
No.
Nie wiem, czy mi zdjęcie zrobi, bo... Bo... Yy. O, zrobiło mi, dobra. To coś miałem poprzestawione, przepraszam was za to. Nie wierzę w to. No zasuwa mi ta, dobra, nie, nieważne. No nie wiem, coś musiałem się przestawić na bluzie czy coś. I zasuwa mi z serią.
Tam dalej chyba nie ma nic, nie?
Nie, bo to, co oglądałem, to nie. Nie ma. Oprócz, oprócz błota to tutaj nic nie ma. Ale to musi być jakaś rzeka, czy blisko? Że to, to tak wybija to.
No.
A tu jakaś, to jakby coś oddzielało to.
No tu jest taki większy już.
No, tam byłem chyba nawet. Ale nie ma co chodzić tutaj, bo tutaj naprawdę się można but, butów, buty stracić.
Co tam się dzieje?
Bagna pełno jest, a? No.
A widzieliście te haki tam to są?
No tak, widzieliśmy. Więc... O i moi, moi przyjaciele, gwózdki wystające. Jeszcze sobie... Jeszcze sobie tu obejdziemy. Ale pies już... O, pies już poszedł na ten. To roze, rozebrali go. Tu kolejne pomieszczenia. Nie będziemy wchodzić do każdego pomieszczenia, drodzy widzowie.
Coś, coś jakieś czeskie.
No. Jakiś ten korony.
No. dziesięć tysięcy koron?
No. A.
Jak możesz przyświecić? Co on robi?
Nie wiem, ty.
Ja pitole.
Gdzie on jest? Ty? Tam gdzieś.
Co ty robiłeś?
<laughs> Bawiłem się tym łóżkiem. Myślałem, że coś tam nie ma. Tam wszystko.
O, jeszcze taki pokoik mamy. No i takie pozostałości. Ale to musiał być piękny pałac kiedyś. Ale daje taką pleśnią.
Co to za to?
Mamy pełno, pełno jakichś doniczek. Zobaczcie.
O, pa.
A więc...
Toalety. A jest.
Co, idziemy tam wyżej teraz?
Ty Boże, było. A byłeś na górze?
No nie, dlatego się pytam, czy idziemy.
Nie, oczywiście nie. Nagraj i ten.
No i to chodźcie, się przejdziemy. Jak chce mi się... No i...
A Kubusia?
Idzie któryś ze mną?
Idziemy.
No, a nie. I tu muszę zrobić zdjęcie dla swoich moderatorów, żeby im się pochwalić, gdzie byłem.
A gdzie masz aparat?
No na szyi wisi. <laughs> Zobaczcie, jaki stan już tego obiektu. A tu chyba ptaki robiły te gniazdo.
Jakieś miasto to pewno to jest.
No i też tego syfu, gruzu starych.
No.
A ty to nie jest od, od, od akordeonu, czy od czegoś?
No to masz, no?
Czy nie, to jest pozginane.
Czekaj, to coś pisze na tym. No po czesku coś.
Czekaj.
To
Weź, bo mi...
nie była pa.
Weź, bo, bo ja nie mogę.
Nie no.
Prawa autorskie.
To było ten zestaw autorski. Pa.
Co ty tu masz?
O, pa.
O kuźde. Nieźle.
Można iść do tego sklepu, później do Wietnamca, zobaczyć, jaki on tam rzeczy ma.
No, możemy pójść, zobaczyć, nie ma problemu.
Tylko się boję, że on powie, że my tu byliśmy i tak.
Zobaczcie, ktoś tu miał jakąś chyba imprezę. Ale uwierzcie, pałac jest tak duży, że... A tutaj widać, dobra, nie będę o tym mówił, co tu, tu może się dziać. Jest pełno, pełno gruzów, parę, parę gniazdek.
Tu jechało. Nie było słychać w ogóle. Jedzie.
Było. Jak byliście u góry tam. Są, nawet, nawet Polacy tutaj są.
Wiadro tu było. O, jeszcze ten jest zielono tej marihuany.
To tego lepiej nie wskazywać.
Więc jeżeli wam się mój content podoba, to proszę, zostaw tam suba na kanale. Bo jako kanał... <laughs> Niestety tu na górę nie wejdziemy, bo schody mogą urunąć, więc...
Tam mieciutko jest.
Słucham?
Tam mieciutko już tam jest.
No, się, koledzy byli, a zobaczcie stan tych, yy, z tych sufitów, więc... Więc tu nic konkretniejszego nie, nie, nie zobaczymy już. Jeszcze... A, i tu mamy kolejne pomieszczenie, ale zobaczcie, no. Dlatego nie będziemy wchodzić na górę. Więc może dzisiaj będzie trochę urbexu z, z nocy. Więc coś dla miłośników bania się będzie. Ale to dopiero później. A i tu kolejne pomieszczenie mam.
Gramofonie coś tu. Część jakaś.
Poza, no tak jak mówię, wszystko się pod nami ugina. Klepek już prawie nie ma. Ktoś sobie powybierał.
Łazienka jakaś.
Ale nie chciałbym klamki dotykać. No jakaś łazienka jest. Pozostałości. O! Pozostałości po łazience, niestety. Szybkie zdjęcie. A tam do, do, do tej obory warto wchodzić, czy tak nie za bardzo?
Tam było te sprzęty jakieś jeszcze pewnie ten. Bo ja jak byłem pół roku temu jakoś.
A.
Nie wiem, to jeszcze jest.
No widzicie, kolega był pół roku temu. I tutaj, no, o kuźde. Tu to się ugina. Mam całe buty w błocie, bo jedynie się cieszę, że gwoździa nie miałem. Jeszcze tam na, na, na początku bodajże nie, ale paliło się tutaj.
Byłeś tu?
Nie, jeszcze tutaj nie.
Mikrofala jest.
No jest mikrofala, lodówka, jakiś... Tutaj jest jedna, jedna wanna, umywalka.
Ona to nie działa. Jakbym miał tam przedzwonili, to byśmy ją tu włączyli.
A kabel ma
O.
Kabel wszystko ma.
Nie.
Pa się otwiera.
Jeszcze, jeszcze dalej.
O.
O, poszło to.
Co, coś już poszło.
Tak to leży na tym.
No i tu jakby ktoś spał w tym pokoju. No, tak mi się wydaje. Oprócz szafek to tutaj jedyne takie pomieszczenie, ale... No, ktoś, kto na tym łóżku spał, to już go nie ma. Nie, chyba. No bo to jest...
A jakby ten, włączyć może tą mikrofalę, to fajne zdjęcie byłoby, co?
No.
To na wodzie w środku.
No to nawet możesz obrobić sobie w programie.
No, lepiej nie żyją.
Nowe buty. Pumy. Dobrze widzę?
To jest bez tego dzwonka.
Może się zepsuł.
O, o jest dzwonek.
O. Ale to to jak to, to tak jest trochę starsze już chyba stąd jest. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co jest dalej. W tych... Ale puszki jeszcze są z tego, co widzę.
Tak.
To jeszcze ocalało. Tu mamy już bitą szybę. Tak. A tu, tutaj było też chyba jakieś przejście, bo są schody. I tylko ta dykta. A tu jeszcze mamy pozostałości po instalacji elektrycznej. Więc zobaczcie, jak, jak coś zostało zniszczone już.
Tam, do, daleko tu w lewo.
No okej. Tutaj.
Nie, tu w lewo. Trzeba przez krzaki, tak? I otworzyć co tą bramkę.
Przez te krzaki?
Tam przy tych krzaki?
Ja myślałem, że tutaj.
Mamy drugie spodnie, to nie tam spodołać, a tam nic nie ma w tym sobie.
A, to, to mów. O kuźde.
Jedynie jakby wejść tam i na tym się próbuje, jak na tej osłonie. Byłoby fajnie.
Najgorzej, że to jest pokrzywy.
Tylko nie wiem jak tam wejść na to, tam mam nadzieję.
Oby. Ja pitole. Kuźde. Ja nie lubię lata.
No, to jest same w lato.
Słucham?
To jest same w lato.
No bo są chabazie.
Pomysł już tam, łażą tu. Tam no już niedaleko.
Ha. I tam mówicie, są jakieś sprzęty, czy co?
No takie lufę, bo tam bym poszedł, bo takie koło od tej...
No.
Y...
Ała, jeszcze się popoważyłem. O kuźwa.
Ręce tak się...
Jeszcze wyższe.
No tu jest wejście.
Wiem, widzę, ale...
A to przy spodnie nawet parzy.
Wiem.
A tam jest fajne to, to pomieszczenie.
No. Kuźwa, no nie.
Siatkę masz przecież.
Gdzie nie ma...
O nie, to jest przed wejściem, za, za wejściem jest siatka, to jest...
No. Tylko nie mogę się, się odplątać.
A to był ten... trzysta czterdzieści volt. No tak widziałem.
To jest faza.
trzysta czterdzieści, nie, trzysta osiemdziesiąt jest.
Albo siła.
To siła. To jest
O kuźwa. A się poparzyłem. Drodzy widzowie, wy, wynagródźcie mi to. Ten mój trud. Mam całe ręce poparzone, ale fajnie to wygląda, ci powiem.
Tu na bydło ty?
Ta.
To? No.
Jakaś woda czy coś w tym stylu. Tu będę musiał trochę pociąć ten film, jak idziemy przez to. O kujdę. Jakieś poidełka.
Nie wiem, jak to jest.
A, się poparzyłem. Pełno... Jakby ktoś tutaj drzewo przynosił, zobaczcie.
Żywot ten... Ten się ten świetny.
Więc sprzętów żadnych nie widać tutaj, drodzy widzowie. Ale wam jeszcze pokażę, jak ten pałac wygląda. I będzie można zakończyć materiał i się pożegnać. Jeszcze trochę poprzeklinam sobie, znaczy nie będę przeklinał.
A tutaj jest
Tylko mam całe nogi poparzone, ręce i wychodzimy. <laughs> Ale to fajne takie, fajnie to wygląda.
Tam jest szambo jestem. A słodek idzie z
O nie, dziękuję.
No nie czuć.
Wie, wiem, że już mi ręce pieką.
Puszka na łąku.
Puszka. Idziemy tą samą drodze, widzowie. Znowuż się poparzyłem.
Tak mamy tak samo idzie.
Ta, na szczęście. A pałac...
Tak, będzie znowu palić. Jeszcze przed więzieniem są ten, trzy obiekty.
Gdzie?
Przed dojazdem do więzienia mamy trzy obiekty jeszcze po drodze.
Do więzienia jedziemy?
No też.
O, proszę.
Bo to po tym więzieniu to chyba już ciemno będzie, więc ciężko znaleźć wejście.
O. Ale... I zobaczcie, jak to wygląda, drodzy widzowie. Pełno... Pełno pokrzyw. Tak, to właśnie robię. Nie chcę tu być teraz. Jestem poparzony cały. I tak wygląda pałac. I tutaj już nie będziemy wchodzić, bo moim zdaniem e, skromnym to jest strata czasu, żeby tu wchodzić.
No to nie raz.
Tylko szybkie zdjęcie. I ten. Jeżeli materiał wam się podobał, to zostaw łapę w górę, komentarz i subskrybuj kanał. Do, do zobaczenia w następnym urbexie.